Siema widzowie, witam was w moim kolejnym odcinku na moim kanale. Pierwszy film z tableta. Co, dziękujemy za... Dobra, a jak biegnąć szybciej w tej grze? Bo ja nie pamiętam, bo ja w to nie grałem. <laughs> Dobra, ale nie wiem, o co w niej chodzi kompletnie. <clears throat> Dobra, już jestem. Trzeba gotówkę zbierać na pewno. No i nadal wolno się idzie, no. To zajmie nam wieki, wieki, wieków. Amen. No to długo naprawdę zajmie. Dobra, zdążymy. Na spokojnie, zdążymy. Dziękujemy. Idziemy dalej. Dobra. Dobra, idziemy dalej. Freddy Fazbear? Ej, dobra, ja nie wiem. Nie, dobra, nie zdążę. No, nie! Proszę nie. No kiedy Freddy Fazbear to jest 6-7? Co to jest? Zbombarduj wszystko. Widz Simon, dobra. Będzie na odcinku. Specjalnie się dla niego poświęciłem. Siema. Siema. Jesteś na audycji. Siema Simon, pozdrawiam cię. Pozdrawiam cię, Simon. Pozdrawiam cię. A informuję, że Janka powrót będzie chyba 5 stycznia albo później. Ja sam nie wiem. Dobrze, piszesz. Pozdro dla ciebie. Daję ci moderatora na moim kanale. Ja jak wrzucę ten film i napiszę pod nim komentarz, to ci daję moda. Będziesz mógł usuwać komentarze. Dobra, my lecimy.
Pojawi się Dobra, lecimy, widzowie. Co dziękujemy za niepodostnięcie się pod Dobra. Tam idzie już kolejny. Więc spoko. Dobra, co? Six Seven poziomu 250? Nie. Dobra. Dobra, tutaj miałem najbliżej. Tutaj miałem najbliżej, widzowie. Dobra, lecimy dalej, widzowie. Dobra, jakby ktoś nie wciskał tego przycisku, nawet nie dali powiedzieć. A i co to jest? Jakiś wolny. Dobra, iść czy nie? Iść czy nie? Nie. A może cię stroluję? Zresztą ja nawet nie mam 15 rogów. Bo to wciskasz! Jak to wciśniesz, to nie daje ci moda. Dobra, ale i tak ci dam, bo to tylko gra. Dobra i... Jezu, co? Nie, poziomu pierwszego. No jak on tak szybko? Jak wolny Six Sevenik. Klikamy. <laughs> Klikamy. Mam przerąbane. Dobra, na tym się odcinek, widzowie, kończy. Tylko mu napiszę. Napisz pa widzowie. Czekam, jak napiszę, bo to koniec odcinka. Pa widzowie, pa. Pa.